Dzień dobry. To jest prawdziwie zdumiewające, jak mocno mózg ludzki, to co jest w czaszce, jak mocno jest niszczone przez coś tak bezsensownego jak pornografia. Ja byłem uzależniony od pornografii, ja musiałem to oglądać. Musiałem. Dosłownie, literalnie musiałem. Nie, że ktoś mi przykładał spluwę do głowy i mówił: oglądaj, bo cię zapdolę. Nie, nie, nie. Tylko psychicznie ja byłem zmuszony. Także w mojej głowie ubzdurała się myśl, że ja muszę to oglądać, bo muszę to odkrywać i poznawać i w ogóle takie bzdury. A jak się okazało, wcale nie muszę. I powiem więcej. Powiem tyle, że nie oglądając tego, muszę wyznać, iż jestem prawdziwie wolny od pornografii. To jest dla mnie ogromny krok do przodu. Naprawdę. I wcale nie stoję przed przepaścią. I wcale nie poczynam ogromnego kroku naprzód. Nie, nie, nie. Stałem nad przepaścią, to prawda. Ale Bóg mnie cofnął i powiedział mi: przemyśl swoje zachowanie. To, które podejmowałeś przez cały czas. I w tym momencie uświadomiłem sobie, to chyba nie zupełnie jest droga, którą chciałem podążać. A w głowie mi teraz krzyczy myśl, tak, ba, ba, ba. W końcu przejrzałeś na oczy. Najwyższy czas.
I tu bym się zgodził. Najwyższy czas. Chwała Panu, chwała Bogu i do przodu. Uważam, że tak właśnie należy się rozprawiać z demonem, który się przyssał jak menda. Pozdrawiam, zapraszam, polecam Jacek Zagórski, bye, pa, pa.